Banany to owoce, owoce to banany, ja jestem najarany, ciebie najarany, mój banan jest gotowy do wciągania skórki, do tego są stworzone usta i pazurki twe. Sexy panie dobrze o tym wiedzą, że banany także w spodniach siedzą, więc banany to owoce, owoce to banany, ja jestem najarany, ciebie najarany, mój banan jest gotowy do wciągania skórki, do tego są stworzone usta i pazurki twe. Mój bananek ciebie nie pobrudzi, weź do ust go, bo zaraz się zbudzi, więc banany to owoce, owoce to banany, ja jestem najarany, ciebie najarany, mój banan jest gotowy do wciągania skórki, do tego są stworzone usta i pazurki twe. Banany to owoce, owoce to banany, ja jestem najarany, ciebie najarany, mój banan jest gotowy do wciągania skórki, do tego są stworzone usta i pazurki twe.